Do doktora ogrodnika przyszła gruszka. Ja, doktorze, chcę być szczupła jak pietruszka. Chcę wyglądać jak modelka, wymiętego nie mieć brzuszka i chcę buty na obcasach mieć na nóżkach. A dlaczego gruszka? Chcę być chuda jak pietruszka. Dlaczego gruszka? Chcę być jak pietruszka. Dlaczego gruszka? Chcę być chuda jak pietruszka. Dlaczego gruszka? Chcę być jak pietruszka. Próbowałam stu sposobów bez efektu. Nie potrafię się uwolnić od defektu. Brzuszek wcale się nie zmniejsza, a jestem coraz cięższa i zajmuję na gałęzi więcej miejsca. A dlaczego gruszka? Chcę być chuda jak pietruszka. Dlaczego gruszka? Chcę być jak pietruszka. Dlaczego gruszka? Chcę być chuda jak pietruszka. Dlaczego gruszka? Chcę być jak pietruszka. Rzekł ogrodnik, mądra gruszka, dumna jest ze swego brzuszka. Wszystkim będzie zapachem i aromatem, nic nie będzie zatem. Będziesz taka, jaka jesteś, chudej gruszki nikt nie zechce. Bądź świadoma swej wartości, niech ktoś nie zazdrości. Rzekł ogrodnik, mądra gruszka, dumna jest ze swego brzuszka. Wszystkim będzie zapachem i aromatem, nic nie będzie zatem. Będziesz taka, jaka jesteś, chudej gruszki nikt nie zechce. Bądź świadoma swej wartości, niech ktoś nie zazdrości. A dlaczego gruszka? Chcę być chuda jak pietruszka. Dlaczego gruszka? Chcę być jak pietruszka. Dlaczego gruszka? Chcę być chuda jak pietruszka. Dlaczego gruszka? Chcę być jak pietruszka.
Jeszcze chwilę, już idzie prawie koniec.
Jabłko.
Cisza, dzieci!
Ten mój tata nadużywa, je owoce i warzywa, pomidory i selery, to dopiero są maniery, kartofelki i kabaczki, cebulę i cukinię. Nawet całą wielką dynię zjadł i było mu za mało, bo mu bardzo smakowało. Wszystko szczypioreczkiem krasi, przy kopetu nie grymasi. Pochrapuje, pochrzęstuje, korniszonem się częstuje. Je kapustę tę z Pekinu i sałatę na werzynu. Ale przecież to są finy. Jeść te wszystkie zieleniny. Raz mnie złapał wielki katar, tata mnie czosneczkiem natarł. Wiem ze szkoły, że to brak witaminy C. Tata zatroskany o mnie dał herbatkę mi z cytryny. Zdrowie mi uległo zmianie. Jem szczypiorek na zmianę. Pietruszkę, pora i selera to już nie jest zła maniera. Soku z makiem wziąłem łyka, wyjadłem paprykę ze słoika. Tak mi się buzia uśmiechnęła i zjedzem już mojemu tacie, że zdrowie kryje się w sałacie.
Cichutko.
Jesteśmy jagódki, czarne jagódki, mieszkamy w lesie zielonym. Oczka mamy czarne, buźki granatowe, a spódniczki są zielone i seledynowe. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody, a nasze czarne serca, czarne serca, biją nam radośnie, bum, tarara, bum. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody, a nasze czarne serca, czarne serca, biją nam radośnie, bum, tarara, bum. Zbieramy jagódki, pobrudzimy brudki, do kosza połowę, a resztę na głowę trochę sobie zjemy, się wysmarujemy i zatańczymy nowy taniec jagodowy. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody, a nasze czarne Czarne serca biją nam radośnie buta.
A kiedy dzień
Nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody. A nasze czarne serca biją nam radośnie buta.
Smaczne owoce. To cytrynie kwaśna mina, lecz to zdrowa witamina. Smaczne są jabłuszka, gdy wpadają do brzuszka, a czerwone maliny uwielbiają dziewczyny. Gdy zjadamy morele, mamy z tego radości wiele. Po truskaweczkach uśmiechają się usteczka. Każdy owoc ma inny smak, dlatego cieszy nas aż tak.
Proszę tutaj do mnie. Proszę tutaj do mnie. Tu, proszę.
Pan pomidor wlazł na tyczkę i przedrzeźnia ogrodniczkę. Jak pan może, panie pomidorze?
Oburzyło to fasolę, a ja panu nie pozwolę.
Jak pan może, panie pomidorze?
Groch zieleniał aż ze złości, że też nie wstyd jest waszmości.
Jak pan może, panie pomidorze?
Rzepa także go zagadnie, fe, niedobrze, fe, nieładnie.
Jak pan może, panie pomidorze?
Rozgniewały się warzywa, pan już trochę nadużywa.
Jak pan może, panie pomidorze?
Pan pomidor zawstydzony cały zrobił się czerwony.
Jak pan może, panie pomidorze?
I spadł wprost ze swojej tyczki do koszyczka ogrodniczki.
Jak pan może, panie pomidorze?
Brawo. Już chwileczkę, dzieci. Cisza.
Była sobie drugie małe, oba całe oba były ale różka taka miała duże jabłko ocaliła. Brzydko nie takie bo są A gdy małe dziecko duże ma, jak modelce podróże.
Wesoło jesienią w ogródku na grządce, długa marchewka tam żołądek. Tu dynia jak słońce, tam główka sałaty, a w kącie ogórek wąsaty. Ogórek, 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 zielony ma garniturek i czapkę i sandały. Zielony, zielony jest cały. Ogórek, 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 zielony ma garniturek i czapkę i sandały. Zielony, zielony jest cały. Sami jesienią w ogródku na grządce deszczowa pogoda przychodzi. Parasol ma w ręku, konewkę ma sznur i deszczem podlewa ogórki. Ogórek, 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 zielony ma garniturek i czapkę i sandały. Zielony, zielony jest cały. Ogórek, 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 zielony ma garniturek i czapkę i sandały. Zielony, zielony jest cały.